Pomysł wystawy Awangardowe Muzeum pojawił się podczas wizyty w naszym muzeum głównej kuratorki Yale University Art Gallery, która, jak się okazało, posiada w swoich zbiorach spuściznę po Société Anonyme, stowarzyszeniu, które na początku lat dwudziestych zostało założone w Nowym Jorku z intencją, by utworzyć pierwsze w Stanach Zjednoczonych Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Co jest istotne, to stowarzyszenie zostało powołane przez samych artystów, artystów związanych z amerykańską i europejską awangardą. To podsunęło nam pomysł, żeby zestawić ze sobą podobne inicjatywy, tym bardziej, że nasze muzeum jest ściśle związane z jedną z nich, a mianowicie z utworzeniem Międzynarodowej Kolekcji Sztuki Nowoczesnej grupy A R, która zgodnie z intencjami pomysłodawcy Władysława Strzemińskiego miała stanowić zalążek Muzeum Sztuki Nowoczesnej. To był początek, czyli zestawienie tych dwóch inicjatyw. Później zaczęliśmy się rozglądać za innymi. Pojawiło się, pojawił się pomysł, żeby przyjrzeć się bliżej idei muzeów kultury artystycznej, muzeów, które zaczęły powstawać z inicjatywy awangardzistów rosyjskich tuż po rewolucji październikowej. I w końcu przyjrzeliśmy się gabinetowi abstrakcji, słynnej realizacji El Lissitzky'ego wykonanej dla muzeum w Hanowerze, z intencją taką, żeby stała się ona wzorem innych przestrzeni pokazujących sztukę nowoczesną. Celem tej wystawy miało być zastanowienie się nad tym, czy te muzea, które były tworzone z inicjatywy samych artystów awangardy, nie przez kolekcjonerów, nie przez władze, tylko właśnie przez samych artystów awangardy, cechują się czymś specyficznym, czy one się różnią od innych muzeów, które w pewnym momencie też zaczęły kolekcjonować awangardę. Pytanie to wydało nam się o tyle istotne, że w historii sztuki pokutuje taka powszechna, dominująca narracja, że awangarda i muzea to są swoi śmiertelni wrogowie. Awangarda zgodnie ze swoimi deklaracjami dążyła do tego, żeby muzea spalić, zniszczyć jako te miejsca, w których hołubi się dawną kulturę, tę kulturę, którą przecież awangarda chciała odrzucić. Z kolei od lat sześćdziesiątych Zaczyna dominować takie przekonanie, że awangarda skończyła się, że awangarda przegrała wówczas, kiedy jej prace trafiły do zbiorów muzealnych, bo to, co miało być narzędziem zmiany społecznej, zostało zamienione w przedmioty kontemplacji.
W naszym projekcie, w naszej wystawie i katalogu tkwi pozorna sprzeczność, ale nie mówię teraz o tytule tej wystawy. Nie chodzi mi o awangardowe muzeum i sprzeczność dla niektórych zawartą w tym, ale to, że jest to z jednej strony bardzo dobrze przygotowana, zresearchowana i opracowana wystawa historyczna, opowiadająca o wydarzeniach sprzed dziewięćdziesięciu i stu lat, ale jednocześnie niezwykle aktualny projekt. Mówimy o wydarzeniach, ideach, ludziach, którzy wierzyli, że projektowanie przyszłości przez sztukę i edukację jest nie tylko możliwe, ale konieczne. Ludzi, którzy tworzyli instytucje, by właśnie tą lepszą przyszłość projektować. Tak jak dziś współcześni artyści myślą o przyszłości, myślą o teraźniejszości, są zaangażowani społecznie, tak wówczas artyści, których przedstawiamy na wystawie, właśnie się zachowywali. Ta wystawa to takiego pewnego rodzaju list w butelce od nich do nas dziś.